I zapraszamy, panie ministrze, do nas.
Panie ministrze, zapraszamy na scenę do nas. Pan minister jest naszym orędownikiem w Warszawie i tutaj na ręce pana ministra chciałbym złożyć szczególne podziękowania zarówno panu ministrowi, jak i pani premier, całemu rządowi, bo ostatnio otrzymaliśmy dosyć znaczące wsparcie z rządu na remonty naszych dróg gminnych, powiatowych. Jest to suma prawie ośmiu milionów złotych i myślę, że jest za co dziękować. Dziękujemy, panie ministrze, prosimy przekazać podziękowania ministrowi spraw wewnętrznych. Witam gorąco wśród nas pana prezesa Polskiej Spółki Gazowniczej, pana Adama Węgrzyna. Witam gorąco. Pan prezes reprezentuje firmę, która chce naszą gminę zgazyfikować i myślę, że to jest też kolejne wsparcie dla gminy. Możemy liczyć na to, że ta inwestycja zostanie sfinansowana ze środków Polskiej Spółki Gazowniczej. Jest to suma około trzech milionów złotych, także jest to też zastrzyk dla nas bardzo poważny. Dziękuję, panie prezesie, panie prezesie, proszę podziękować całemu zarządowi. Witam bardzo gorąco panią Violettę Czmiel-Grzybowską. Zapraszam do nas. Pani reprezentuje Polską Spółkę Gazowniczą na, na terenie województwa mazowieckiego. Też współpracujemy i dziękujemy za wszelką pomoc, jaką uzyskujemy od Polskiej Spółki Gazowniczej. Witam pana Roberta Więckowskiego, dyrektora oddziału w Siedlcach. Zapraszam. Witam naszych przedstawicieli w powiecie siedleckim, panią Jolantę Franczuk. Witam bardzo gorąco. I pana Marka Gorzałę. Witam, zapraszam do nas. Myślę, że współpraca ze starostwem miasta i gminy Mordy układa się w sposób właściwy. Przykładem tego jest ostatnia inwestycja, która za- została zakończona i mam nadzieję, że kolejne będą realizowane. Między innymi mieszkańcy Mordów będą mieli wybudowaną ulicę Glinianą. Gorące brawa, niech radni wspierają nas.
Zapraszam panią przewodniczącą Rady Miejskiej w Mordach do nas, panią Ewę Jarocką. Pani przewodnicząca sprawuje bezpośredni nadzór nad burmistrzem miasta i gminy Mordy, dlatego gorące brawa, żeby miała wyrozumiałość dla burmistrza. Witam naszych przyjaciół wójtów. Mamy okazję spotykać się na konwentach wójtów, często wymieniamy się poglądami, także tutaj bardzo gorąco witam wśród nas pana wójta Krzysztofa Kryszczuka, wójta gminy Wiśniew. Witamy, zapraszamy do nas. Witam pana wójta gminy Korczew. Zapraszamy pana Sławomira Wasilczuka. Witam pana wójta Stanisława Kalińskiego. Jest z nami? Nie ma. To witam pana wójta Stanisława Ładziaka, sąsiada naszej gminy, gmina Przesmyki. Paprotnia, przepraszam, Paprotnia. Witam pana wójta gminy Zbuczyn Tomasza Hapunowicza. Witam, Tomku. Mamy w planie wspólne inwestycje z gminą Zbuczyn. Dzięki środkom od wojewody, od ministra spraw wewnętrznych i administracji mamy nadzieję, że uda nam się w przyszłym roku wybudować wspólnie odcinek drogi powiatowej i ze starostwem razem. Także wspólny nasz wniosek był złożony do wojewody, który uzyskał akceptację. Także bardzo gorąco witam i cześć, cześć, cześć. Witam pana Marka Furmana, dyrektora oddziału M O C w Siedlcach. Witam pana Sławomira Piotrowskiego, dyrektora M O C w Warszawie. Powinienem w odwrotnej kolejności. Witam pana Kamila Krauszera, koordynatora zespołu zamiejscowego R I O. Witam bardzo serdecznie, zapraszamy do nas.
Witam pana Huberta Pasiaka, prezesa Lokalnej Grupy Działania Ziemi Siedleckiej. Witam wszystkich radnych Rady Miejskiej w Mordach z przewodniczącymi komisji, Komisji Oświaty, Spraw Porządku Publicznego, panią Grażyną Drabarek, przewodniczącą Komisji Rewizyjnej, panią Katarzynę Kotowską, przewodniczącym Komisji Budżetu, panem Mirosławem Romanowskim. Witam wszystkich prezesów jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych na terenie gminy Mordy. Witam prezesów, dyrektorów spółek, organizacji, spółek samorządowych na terenie miasta i gminy Mordy. Witam bardzo gorąco wszystkich mieszkańców, jak i gości przybyłych na nasz festyn Słoneczne Lato. Bardzo gorąco witam i kończę już, bo wiem, że jest temperatura dosyć wysoka, także Państwo musicie cierpieć na tym słońcu. My tu mamy troszeczkę chłodu, ale też czujemy tą temperaturę. Także bardzo gorąco witam wszystkich gości, dziękuję za przybycie i proszę, jeszcze tu podpowiadają mi zza pleców, witam bardzo gorąco sołtysów, bo bez nich gmina by nie funkcjonowała. Bardzo proszę naszych gości o zabranie głosu. Proszę, może pan minister pierwszy.
Witam Państwa serdecznie. Dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą, no, trzeba powiedzieć, taką typowo letnią imprezę, bo jednak macie dużo szczęścia. Właściwie to prawie pierwszy dzień lata dzisiaj. <laughs> Także, także to takie późne otwarcie lata. Życzę Państwu dobrej zabawy, dobrego samopoczucia, e, takiego troszeczkę luźnego spędzenia czasu, bo dzisiejszy dzień to nie pracujemy, tylko odpoczywamy, więc chodzi o to, żeby było bardzo przyjemnie. Ja tutaj chciałbym powiedzieć, że się bardzo cieszę, że, że Polska Spółka Gazowa, e, z, z którą współpracuję tak naprawdę, e, także i z P G N I G-iem prawie na co dzień, więc e, cieszę się, że, że wspiera Państwa tutaj imprezę. Z drugiej strony też e, cieszę się, że te rzeczy, które były wcześniej niemożliwe, stają się możliwymi. Niemożliwy był gaz w Mordach, a dzisiaj staje się możliwy. Jak wiele, wiele innych rzeczy, które w Polsce były niemożliwe, a dzisiaj po prostu są.
I z tego miejsca też chciałbym Państwa zapewnić, że różnego typu pogłoski, że na przykład na pięćset plus, na leki, na choroby przewlekłe dla seniorów, czy jeśli chodzi o wszystkie sprawy inwestycyjne i rozwojowe, jak widać także znajdują się dodatkowe środki w budżecie państwa na, na drogi samorządowe. Czyli co to świadczy o tym? Polska jest krajem na pewno, może, może jeszcze nie powiem, że bogatym, ale na pewno nie biednym. Po prostu jeżeli się w Polsce dobrze gospodarzy, to na wiele nas stać. Na dużo więcej, niżeli nas przekonywano przez ostatnie lata. Po prostu jesteśmy krajem, który posiada dużo dóbr naturalnych, który jest dobrze zorganizowany i wszystkie dane, z którymi mamy do czynienia, to świadczy o tym, że Polacy są najpracowitsi z narodów Europy. A więc jeśli gdzieś nas przedstawiano w różny sposób, to my po prostu możemy być dumni. Jesteśmy krajem pracowitym, jesteśmy krajem zaradnym, radzimy sobie i w związku z tym dzisiaj mogę z dużą dozą pewności powiedzieć, jako także poseł ziemi siedleckiej, że będzie nam coraz lepiej. Szczęść Boże.
Poprosimy pana prezesa o zabranie głosu, pana Adama Węgrzyna.
Dziękuję bardzo. Panie ministrze, panie burmistrzu, szanowni państwo, reprezentuję dzisiaj w tym pięknym dniu, w tej pięknej miejscowości Narodowego Operatora Systemu Dystrybucji Gazu, Polską Spółkę Gazownictwa. Chciałbym, przywiozłem tu Państwu bardzo radosną nowinę. Będziemy gazyfikować tą ziemię. Tak jak pan minister powiedział, kiedyś to było no, niemożliwe. Kiedyś były bariery finansowe, technologiczne, środowiskowe. Udało nam się przede wszystkim przy bardzo mocnym wsparciu pana ministra. Pan minister rządzi, kieruje polską energetyką w sposób twardy, ale